Zacznijmy od początku. Nazywam się Casey Jones i mam to zdjęcie oraz wasze gadżety, bo mi je daliście. Ale jeszcze nie teraz, bo przybywam z przyszłości. Ale ja nie żartuję!
O, błagam, gdyby dało się podróżować w czasie, Donnie z przyszłości wróciłby i podał mi numery lotto. Tak jak planowaliśmy.
To prawda! Musicie mi uwierzyć! Nasze życie od tego zależy! W przyszłości rasa kosmitów zniszczyła planetę. Uciekaliśmy, mieszkaliśmy w jaskiniach, jedliśmy liście i szczury. Bez obrazy.
No jasne, jesteśmy pyszni.
Wiem, jak to brzmi, ale mistrz Leonardo powierzył mi misję.
Podoba mi się, że nazywa mnie mistrzem.
Oczywiście! Jesteś najlepszym ninją, jakiego widział świat! Kazałeś mi znaleźć klucz i zatrzymać Krangów.